W kolejnym odcinku tłumaczymy w porozumieniu z Kolegium Sędziów PZPN wybrane sytuacje z 32 i 33 kolejki Lotto Ekstraklasy, w których użyty został VAR. Nie może wśród nich zabraknąć szeroko komentowanej akcji z meczu Lechii z Legią. Posłuchajcie, warto wiedzieć. Na początek 32. seria spotkań i mecz Piasta z Zagłębiem, w którym doszło do interesującej sytuacji, zarówno z punktu widzenia przepisów, jak i zastosowania protokołu VAR. W 19 minucie piłkę przed własnym polem karnym zagrał głową Alan Czerwiński z Zagłębia. W tym samym momencie próbę zagrania nogą podjął Jorge Felix. Nie trafił jednak w piłkę, lecz w głowę rywala. Sędzia odgwizdał faul, a gracza Piasta ukarał żółtą kartką. Ponieważ istniało duże prawdopodobieństwo, że po tym starciu powinna zostać pokazana bezpośrednia czerwona kartka, analizę zdarzenia rozpoczął sędzia asystent wideo. Musiał odpowiedzieć sobie na pytanie, czy pokazanie tylko żółtej kartki było tutaj jednoznacznym i oczywistym błędem arbitra głównego. VAR przeanalizował obraz z dostępnych kamer. Znalazł ujęcie, na którym widać, że napastnik miejscowych trafił korkami w twarz Czerwińskiego. Po obejrzeniu sytuacji raz jeszcze w naturalnej prędkości, bez zwolnienia, VAR ocenił, że atak ten powodował niebezpieczeństwo odniesienia kontuzji u poszkodowanego. Ponieważ tego typu incydent wymaga interpretacji, zarekomendował sędziemu głównemu obejrzenie tej sytuacji na monitorze. Warto dodać, że przy zdarzeniach, które podlegają wideoweryfikacji ze względu na stopień przewinienia, czyli po poważnych, rażących faulach czy zachowaniach agresywnych, VAR sprawdza sam incydent. Nie analizuje całej akcji, która do niego doprowadziła. Nie jest istotne, czy wcześniej nie zaistniał spalony lub inne przekroczenie przepisów. Koncentruje się na samym starciu. W tym przypadku po samodzielnej analizie zdarzenia sędzia główny zdecydował się na anulowanie żółtej kartki i bezpośrednie wykluczenie piłkarza Piasta z gry. Wiele dyskusji wywołała sytuacja z 89 minuty meczu Pogoni z Lechią, gdy bramkę na 4-3 dla gości zdobył Artur Sobiech. Przyjrzyjmy się, jak współpraca VAR-u z sędziami przebiegała w tym przypadku. Chwilę przed golem w środku pola doszło do starcia Stevena Vitórii z Sebastianem Kowalczykiem. Zaznaczmy, że sędzia główny był w tej sytuacji ustawiony prawidłowo. Widział całe zdarzenie i ocenił, że zawodnik Lechii nie przekroczył przepisów. Taką informację przekazał też sędziemu asystentowi wideo po tym, jak uznał bramkę. Gol to, przypomnijmy, jedno z czterech zdarzeń, które VAR za każdym razem, niezależnie od okoliczności, szczegółowo analizuje. Tę akcję sprawdzał od momentu przejęcia piłki przez Lechię. Oceniając starcie pomiędzy Vitorią a Kowalczykiem, starał się znaleźć odpowiedź na pytanie, czy puszczenie gry było w tej sytuacji jednoznacznym i oczywistym błędem sędziego. Podkreślmy, że VAR nie weryfikuje, czy była to technicznie najlepsza decyzja. Szuka ewentualnego oczywistego błędu. Na zapisie z poszczególnych kamer widział ten incydent dokładnie tak samo, jak opisał mu go prawidłowo ustawiony sędzia główny.
Zawsze istotne jest, by VAR nie analizował sytuacji wyłącznie w zwolnionym tempie, ale też w tempie normalnym. Oglądanie sytuacji w zwolnieniu niejednokrotnie wypacza ocenę tego typu zdarzenia. Zgodnie z protokołem VAR tryb zwolnionego tempa akcji powinien być używany do ustalenia miejsca kontaktu piłki z ręką, miejsca popełnienia przewinienia lub miejsca kontaktu przy ocenie stopnia przewinienia. Jednocześnie całe zdarzenie oglądane jest też w naturalnej prędkości. Podsumowując, zdaniem sędziego asystenta wideo, arbiter główny nie popełnił w tej sytuacji jednoznacznego i oczywistego błędu, dlatego wzywanie go do monitora było bezzasadne. Po potwierdzeniu, że w żadnym innym momencie tej akcji piłkarze Lechii nie przekroczyli przepisów, VAR przekazał sędziemu głównemu informację, że gra może zostać wznowiona od środka przez zespół Pogoni. Kolejna, ważna dla zrozumienia zastosowań protokołu VAR sytuacja miała miejsce w 81. minucie meczu Lecha z Legią. Tuż przed golem dla drużyny z Poznania doszło do starcia strzelca bramki Filipa Marchwińskiego z Domagojem Antoliciem. Sędzia główny był ustawiony prawidłowo i dokładnie widział to zdarzenie. Ocenił, że piłkarz Lecha nie popełnił przewinienia. Opisał sędziemu asystentowi wideo swoją perspektywę i powody puszczenia gry, a co za tym idzie uznania bramki. VAR rzecz jasna, jak w przypadku każdej bramki, przystąpił do szczegółowej analizy całej akcji. Sprawdzał, czy nie nastąpiło oczywiste przewinienie lub inne przekroczenie przepisów przez gospodarzy podczas konstruowania akcji, która zakończyła się golem. Przyjrzał się starciu Marchwińskiego z Antoliciem. Pamiętajmy, że VAR nie odpowiada na pytanie, czy doszło do przekroczenia przepisów gry, lecz stwierdza, czy pozwolenie na kontynuowanie gry, czyli nieodgwizdanie faulu i uznanie bramki, było jednoznacznym i oczywistym błędem sędziego. VAR ocenił, że w przypadku tego starcia nie można mówić o jednoznacznym i oczywistym błędzie. Na podstawie dostępnych powtórek zauważył, że obaj zawodnicy wykonują atak na piłkę w podobny sposób. Ostatecznie przejął ją zawodnik Lecha. Co ważne, arbiter główny był prawidłowo ustawiony i dokładnie widział całe zdarzenie. Zestawiając wszystkie te elementy, VAR przekazał sędziemu, że gra może zostać wznowiona od środka boiska przez drużynę Legii. I wreszcie zdarzenie z 33. kolejki, o którym wspomnieliśmy na wstępie. Druga minuta meczu Lechii z Legią. Zdarzenie, dodajmy, bardzo złożone. Przedstawimy je dokładnie krok po kroku. Artur Sobiech dostał prostopadłe podanie z głębi pola i znalazł się w sytuacji sam na sam z Radosławem Cierzniakiem. Z perspektywy boiska sędzia asystent ocenił, że był w tej sytuacji minimalny spalony, ale z jego sygnalizacją, podniesieniem chorągiewki, czekał, zgodnie z zaleceniami protokołu VAR, do rozwiązania akcji. Sobiech minął bramkarza, oddał strzał, który został zablokowany przez Artura Jędrzejczyka. Sędzia główny ocenił, że piłka została zatrzymana ręką, dlatego odgwizdał rzut karny.
W tym samym momencie otrzymał informację i sygnalizację od sędziego asystenta, mówiąc potocznie sędziego liniowego, że w jego ocenie wcześniej był spalony. Sędzia główny zmienił więc decyzję. Anulował rzut karny i odgwizdał spalonego, dyktując rzut wolny pośredni dla Legii. Jednocześnie wstrzymał wznowienie gry, wiedząc, że do analizy całej akcji przystąpił sędzia asystent wideo. VAR ocenił, że w momencie podania Artur Sobiech jednak nie był na pozycji spalonej. Sprawdzał więc dalszą fazę akcji. Kwestia ewentualnego zagrania piłki ręką przez Jędrzejczyka była bardzo złożona. Gdyby w całym zdarzeniu chodziło wyłącznie o ocenę zagrania piłki ręką, najlepiej gdyby VAR w ogóle nie interweniował, utrzymując pierwotną decyzję z boiska o podyktowaniu rzutu karnego dla Lechii. Powód? Trudno było uznać tę decyzję za jednoznaczny i oczywisty błąd sędziego. VAR jednak zainterweniował, ponieważ należało rozstrzygnąć kwestię czarno-białą, czy nie było spalonego kilka sekund wcześniej. Tutaj do przeanalizowania pozostała jeszcze jedna kwestia. Zwróćmy uwagę, że potencjalne zagranie piłki ręką mogło pozbawić Lechię gola, a w takim wypadku skutkowałoby czerwoną kartką dla Jędrzejczyka. A to, zgodnie z protokołem VAR, również podlega wideoweryfikacji. Wszystkie te okoliczności wpłynęły na fakt, że VAR zdecydował się zarekomendować sędziemu głównemu, by obejrzał tę sytuację na monitorze. Analizując całą akcję raz jeszcze, arbiter główny stwierdził po pierwsze, że Sobiech rzeczywiście nie był na spalonym, po drugie ocenił, że przy drugim zdarzeniu piłka najpierw odbiła się od ciała Jędrzejczyka, a dopiero potem, po zmianie kierunku przemieszczania się po boisku, trafiła w jego rękę. Uznał to za nierozmyślny kontakt piłki z ręką, który nie jest przewinieniem. Zmienił więc swoją pierwotną decyzję. Ponieważ wcześniej przerwał grę w momencie, gdy piłka cały czas znajdowała się na boisku, zarządził wznowienie gry rzutem sędziowskim.